No znów pada. Ale nudy w tym domu. Mam pomysł. O nie. <coughs> Sorry, złapam kaszel. Kaszel. No dobrze, no to mogę już mówić? Dobra. Wezwania. Mm, dobra. Butelką? Nie. Nie butelką, jest za mało. Ja ci wybieram zadanie, a ty mi. No dobrze. I kto nie zrobi zadania, będzie musiał zjeść surowe jajko. Co? Surowe? Nie, surowe. Dobra, ja mam dla ciebie zadanie. Jakie? Utapet, utapetuj się jak jakaś tapeciara, ale ja nie chcę wyglądać jak te dwie tapeciary, albo nawet trzy. Trudno. Chcesz jeść jajko czy nie? O nie, nie, nie. Mm. Trzeba to. Dobra, cyk, oj. Cyk, jakaś maseczka. O. I szybko. Mam wyglądać jak tapeciara, to coś musi się tu zmienić. Dobra. Jeszcze jakiś podkład. Jeszcze podkład. Kremik. Mm. Ale mega. No i, i co dalej? No i oczywiście zmywać wszystko. I wygładzać. Dobra, już się wytapetowałam. W ogóle nic nie widać. Ale mam pełno podkładu. Widzisz tutaj takie ściemnione, tutaj takie rozjaśnione. No widzę. To jest właśnie zasługa. A, nie rozumiem. Dobra, teraz dla ciebie. Musisz iść na dół. Na który dół? Y, no, do basenu i wskoczyć. Ale muszę wtedy zakładać strój kąpielowy. Trudno. Ale nie mam stroju kąpielowego właśnie. S- Nigdy nie miałam. Ach. A ty masz jakieś ciuchy od... wodoodporne? No mam. No to dasz? Dobra. A jakie masz ciuchy? Ten komplecik jest wodoodporny, w nim się pływa. Jest taki komplet. Mm, Czyli mam się w niego ubrać? Tak. A, ej, to jest taki materiał podobny do...
To jest taki materiał podobny do ten. No wiesz, no. No to chodźmy. W skarpetkach? Nie. Muszę ściągnąć przecież skarpety. Ugh. Ale ty mi weź, bo później będzie mi zimno w stópki. Przecież ty masz supermoce, nie będzie ci zimno. No i co? <laughs> Dobra, jesteśmy już na dole. Ale ciągle pada. No to idealnie, bo schow... Ja żebym nie zmokła, schowam się tutaj. Dobra. Dobra, zobaczmy, co, co z tego wyjdzie. Na bombę, na główkę czy na... Dobra. Ej, nawet fajnie. Ale mega, ja tu mogę w sumie posiedzieć. Jest mega! Dobra, teraz zakładaj swoje skarpetki. Mogę wziąć ten strój? Serio? Chcesz go? No ale w sumie, no chcę. Jest z diamentem, a wiadomo, kto jest diamentem na tym świecie. Ja ci oddam jakiś mój ciuch. No dobra. No to co porobimy? Nie wiem. Wiem! Musisz... Musisz podskoczyć mega. Dobra, ty masz jakieś głupie rzeczy. Dobra, no to Hania. Jesteś gotowa? Tak. Jestem niestety. Dotknij świeczki, ale tym og- ale to ogień. Ten ogień. Zobacz. Ała, to boli! Już to nie boli. Boli, bo ty masz super moce, ja takich nie mam. Przecież ja straciłam. O, psia kośćka. Zapomniałam. Dobra, teraz dla ciebie byś, żebym się zemściła. Musisz... Hmm. No nie mam pomysłu. Chodźmy do mamy i Bartka. Może oni z nami zagrają. Ej no. No hej Bartek. No co? No co tam dziewczynki? Pobawicie się z nami w wyzwania. My ja z Haniem już robiliśmy. No właśnie. No dobra, a jakie są zadania? I jeśli ktoś nie zrobi, to co się dzieje? Musi zjeść surowe jajko przez słomkę. Słomkę? Tak. Dobra, no to dziewczynki, te, teraz my musimy zrobić zadanie, skoro wy już zrobiliście. Tak, mamo, ty się ubierz w Bartka strój strażaka.
Dobra, dziewczynki, ale Bartek może mi pomóc zakładać rzeczy, bo ja niektórych nie wiem, jak się zakłada, na przykład kask, zapina się, yy, jeszcze takie buty się zawiązuje, yy, jakieś tam rzeczy. Tak, można, je, jest potrzebna pomoc, dobra. No to najpierw, kochanie, załóż to. E, i ja ci tutaj wszystko zawiążę. O, masz. Mhm. Ubierz te spodnie. Trzymaj tą kurtkę. Mm, I trzymaj to. To jest gazownik. Widzisz? Ja bym chyba nie chciała być strażakiem. Chyba nie. Chyba nie? Dla mnie jest to nawet przyjemne. Dla mnie niezbyt. No wiesz. No wiem, no trudno. A, a, butów, a butów nie założyłaś. Dziewci, już nie róbcie afery o buty. No, no właśnie, dziewczyny. Dobra, teraz dla Bartka. Bartek, musisz ubrać sukienkę mamy. Albo nie, moją sukienkę, która jest idealna na moją mamę. Co? No znaleźliśmy ją w moim starym domku i moim. No znaleźliśmy i przywieźliśmy taką wielką suknię, która jej się spodobała i, i u Hani dosięga do ziemi, a u, u ciebie to będzie idealne. Dobra, idę po nią. No to idź, idź. Przyniosłam, proszę ją założyć. Ja mam ją założyć. <laughs> Ja. <laughs> Ale głupio wyglądasz w tej sukience. He, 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 he. Przepraszam, Bartuś, ale muszę. <laughs> Dobra, już koniec. Już zakładam moją piżamę. Proszę, proszę. <laughs> Ja. Dobra, no to kto komu wybiera? Dobra, Hania wybiera Bartkowi. I Hania wybiera Bartkowi. Bartek wybiera Faustynie. Mama wybiera... Nie. Czekaj, e, ja, ja wybieram Bartkowi, Bartek tobie. Mm, to, e, to mama, z, mama, e, ja to, ty będziesz mi. No i do. No dobra, nie, będziemy na z- zmianę.
No dobra. Hmm. No to ja tobie wybieram, a ty mi. To ja, wy, ja wybieram Bartkowi, mama mi wybiera, Bartek mi, a mama robi. Dobra. No to mamo, musisz, musisz nam kupić, co chcemy. Czyli na zakupy chcecie iść? Nie, przez internet. Chcemy dronem lecieć, lecieć, lecieć. Dobra, później wam zamówię, okej? Okej? Tak, może być później. A ja co mam zrobić, Haniu? Musisz założyć szpilki na skarpety. Szpilki? Jeszcze gorzej. Jak się na nich chodzi? O Jezu. Nie, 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 to nie dla mnie, to nie dla mnie. Dobra, teraz ty, Faustyna, muszę się na tobie zemścić. O nie, załóż garnitur. Garnitur? No chyba nie. Jakieś takie dziwne te spodnie. I jeszcze ta marynarka. Ej, ej, ładnie mi. I jak wyglądam? Ej, ładnie. Ej, powiem ci tak szczerze, ładnie wyglądasz. Dzięki, to już teraz moje. Ej, to jest moje. No i co, ale ładnie wyglądam. Legendarnie. No i, ale to jest moje. No trudno, dobra, niech ci będzie. Wykonałaś, to ci zaliczam. Teraz Hania. Teraz Hania musi założyć czapkę do końca challenge'u. Dobra. A, ale niewygodnie. Oj, oj, oj. Dobra, no to mamo, zamawiasz nam czy nie? Dobra, zamówię wam. Idę zamawiać. Dobra, no to dla ciebie, Bartuś, będzie taki ostatnie zadanko. Jakie? Musisz, musisz, musisz do następnego odcinka przygotować taras! Taras do następnego odcinka? No dobra, widzowie, no to subik i like. Pa, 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 pa. Subik i like, a w komentarzu komentarz. Pa, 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 pa.